Witajcie, drogie byki, co dla Was od 1 do 7 lipca na niebie i w kartach Tarota. Otóż zacznę od retrogradacji 29 czerwca, czyli w ubiegłym tygodniu to było, w sobotę, Saturn przeszedł do ruchu wstecznego. 2 lipca, czyli we wtorek w tym tygodniu, Neptun przechodzi w retrogradację, tak? Saturn to jest ten nasz srogi nauczyciel, Neptun planeta uczuć, planeta artystów, natchnienia artystycznego, tak? Która obydwie planety znajdują się w rybach i w tym dniu będzie bardzo ładny nów, przepraszam, <laughs> nie nów, tylko trygon. Ten Merkury będący jeszcze w raku zrobi trygon z tym Neptunem. No to będzie miało duże znaczenie uczuciowe, tak? A że obie planety są, znaczy Neptun jest w rybach, Merkury będzie jeszcze w raku, więc bardzo dobrze wpłynie na Was byczki uczuciowe, tak? Możecie kogoś poznać w tym dniu. I później Merkury przejdzie do lwa, czyli postawimy na siebie, tak? Lew musi, no ten Merkury w lwie jest taki egzaltowany, więc ja uważam, że będziemy siebie pokazywać z jak najlepszej strony, tak? 6 lipca mamy nów Księżyca w znaku Raka, to też jest dla Was dobra informacja, tak? Czyli rozpoczynamy nowe rzeczy, też sporo tych uczuć, no te wodne znaki dobrze wpływają na Ciebie, byku. Zobaczę, co pokażą karty. No tak, dużo będzie się działo, drogie byki, i w uczuciach, i w jakichś podróżach. Pierwsza karta, która mi się pokazuje, to jest karta świat. Więc albo szykujecie się na wyjazd, albo już jesteście na wyjeździe. Rozpoczęło się lato, mamy wakacje, czas wyjazdów, tak, piękna pogoda, aczkolwiek ona się troszeczkę zmieni, ale nadal będzie ciepło, bo teraz jest, można powiedzieć, upalnie. Więc widzę Was, drogie byki, w świecie. Pojedźcie sobie gdzieś, odpocznijcie. Nieuniknione Rycerz kielichów, czyli na tym wyjeździe możecie kogoś poznać, drogie byki, albo możecie poznać kogoś w podróży, tak? I karta wynikowa to jest król mieczy, czyli duży przepływ informacji. Pamiętajcie, drogie byki, jak Neptun wejdzie w retrogradację, ta planeta może nas trochę omamiać, tak? Bo Neptun w ogóle nas, no to jest taka mgła, tak? My nie widzimy rzeczywistości, a jeszcze będzie w retrogradacji, więc będzie przysłaniać niektóre rzeczy. Ta rzeczywistość, czasami będziemy patrzeć przez różowe okulary, możemy powiedzieć, ale jest fajnie, kolorowo, miło, a rzeczywistość będzie inna, tak? Także trzeba być uważnym, drogie byki. Ale życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was serdecznie.